Cześć, tutaj Ola, ja wciąż zastępuję Chrisa w Miejskiej Liście. No i to było oczywiste, że prędzej czy później zabiorę Was do mojego rodzinnego miasta, czyli do Bielska Białej. I love B B, ja jestem oczywiście lokalną patriotką, więc ruszamy w miasto. Teraz jesteśmy w Bielsku, zaraz będziemy w Białej i mam nadzieję, że spotkamy mnóstwo fajnych bielszczan. Zostańcie z nami. Moi drodzy, oglądacie program Miejska Lista prosto z Bielska Białej, a ze mną jest
Liwia Pawłowska.
Liwia, moja droga, co tutaj robisz w Bielsku?
No, mieszkam, przede wszystkim mieszkam, pochodzę stąd i bardzo lubię tutaj bywać, a szczególnie w wakacje, żeby odetchnąć, naładować akumulatory, nabrać sił na nowy sezon i tak sobie wszystko na spokojnie poukładać.
A jak już naładujesz te akumulatory, to gdzie się wtedy wybierasz?
No to wybywam do stolicy oczywiście.
A tam w stolicy co robisz?
A w stolicy prowadzę zajęcia wokalne, zajęcia aktorskie, śpiewam, imprezuję oczywiście, no i słucham Eski.
Super, świetna odpowiedź. Jesteś, moja droga, naprawdę nieźle opalona. Powiedz, gdzie tak słońce opala?
To jest naturalna karnacja, oczywiście nie ma tutaj e, żadnych <laughs> podtekstów. Z Turcji wróciliśmy dziś w nocy, stąd również ciemne okulary.
No nic, tylko zazdrościć ci tej opalenizny. A teraz wybierz sobie jakiegoś klipa.
No mój klip to zdecydowanie będzie Ewelina Lisowska, z racji tego, że dzisiaj taka aura we mgle.
Oczywiście zaraz poleci Ewelina Lisowska. No i jeszcze, moja droga, pozdrowienia od ciebie dla twoich znajomych.
I ogromne, ogromne pozdrowienia dla wszystkich A S M-ków.
Super, bardzo ci dziękuję. Życzę ci, żeby ta opalenizna bardzo długo się utrzymywała.
Będę tak ostrożnie o nią dbać.
A teraz przed nami Ewelina Lisowska. Oglądacie program Miejska Lista, a ze mną jest Dawid. Cześć.
Cześć.
Dawid, gdzie tak pędzisz, bo mówisz mi, że się śpieszysz na autobus?
No troszkę na autobus do domu z pracy.
Aha, z pracy. A gdzie pracujesz?
A pomagam przy remoncie w takim klubie tutaj w Bielsku.
Super, fajna praca. A powiedz mi, jak ci minęły wakacje? Czy całe wakacje też pracowałeś?
A dobrze, trochę pracy, trochę odpoczynku, także nie było źle.
A ten odpoczynek to w jakiej formie?
E, no w domu spędziłem czas, wyjeżdżałem ze znajomymi na wakacje, także.
Rozumiem, że jesteś z Bielska, tak?
No nie, tutaj z okolic.
To powiedz właśnie, co można fajnego zobaczyć w Bielsku i w okolicach?
No, no fajne jest Bielsko, no. E, ciekawe miasto, można...
Na przykład jakbyś miał jeden wolny dzień, to co byś poszedł zrobić ciekawego, kreatywnego? Oczywiście oprócz tego, że poszedłbyś na imprezę.
No, nie wiem, pozwiedzałbym tutaj, bo tak dokładnie nie zwiedzałem y, całego Bielska jeszcze, także mógłbym pozwiedzać różne...
Na przykład na Dębowcu byłeś?
Y, tak, byłem.
No super, no to gdzieś byłeś. No, no to co mnie tu oszukujesz, że nigdzie nie byłeś?
No tak. No ale całego Bielska nie zwiedziłem jeszcze. No.
Okej. Teraz Dawid, wybierz sobie klip. Co ci się tutaj podoba?
Bob One.
Przestań. Super. No i jeszcze Dawid oczywiście pozdrowienia. Kogo chcesz pozdrowić?
To pozdrawiam wszystkich przyjaciół z Bielska i okolic. No i całą ekipę Eski.
Dziękujemy bardzo. Ja ci też bardzo dziękuję. Biegnij na autobus, a przed nami Bobłana. Moi drodzy, oglądacie program Miejska Lista, a ze mną dwie piękne bielszczanki. Dziewczyny, przedstawcie się.
Żaneta?
Maja?
I co dzisiaj robicie w taki piękny, prawie słoneczny dzień?
A zwiedzamy sobie. Koleżanka przyjechała właśnie mnie odwiedzić z Kielc i podziwiamy Bielsko.
Aha, czyli czy ty, Żaneta, jesteś z Bielska, tak? A koleżanka przyjechała z Kielc. I co tam w Kielcach słychać?
Pogoda jeszcze gorsza. <laughs> A ogólnie no to nudy.
A gdzie się w ogóle poznałyście?
Na studiach. W akademiku. To znaczy ja studiuję na innej uczelni, ale mieszkam w akademiku na A W F-ie, a koleżanka studiuje na A W F-ie.
Czyli obydwie, co macie zamiar uczyć W F u potem w szkole?
Nie, nie, ja teraz wyjeżdżam na stypendium za granicę, a koleżanka będzie uczyła W F u.
No to powiedz coś o tym więcej, pochwal się.
Nie. <laughs> Wyjeżdżam do Chin na rok <laughs> na stypendium. Także zobaczymy, jak będzie. <laughs>
Jak to w ogóle się stało, że, że udało ci się aż tak daleko do Chin?
E, ja studiuję język chiński, no i trzeba, trzeba gonić za marzeniami, tak? <laughs> Spełniać marzenia, do odważnych świat należy, także korzystać.
Su- Super, jestem pod wrażeniem, a koleżanka po prostu przyszła z tobą spędzić czas, bo potem przez rok się nie zobaczycie, tak?
Dokładnie tak. Przez rok się nie zobaczymy. Przyszła, przyjechałam pożegnać Żanetkę i, i no i co, no już wyjeżdża niebawem, więc trzeba jakoś ją godnie pożegnać.
Ale to jesteś bardzo dobrą przyjaciółką. Dziewczyny, klip jaki sobie wybieracie?
To będzie Sia Chandelier.
Super, to zaraz poleci najnowsza Sia, no i jeszcze dziewczyny pozdrowienia.
O tak, pozdrawiamy naszą wspaniałą ekipę z A W F-u, naszych kochanych sportowców. Może nie będziemy wymieniać z imienia, ale oni wiedzą, o kogo chodzi. <laughs>
Tak, dokładnie. No i tak.
I
I przyjaciół z Kielc.
<laughs> dziękujemy bardzo.
Ja też wam bardzo dziękuję, no i przede wszystkim powodzenia w Chinach. Oglądacie program Miejska Lista, ze mną jest Michał, cześć.
Hej.
Michał, ty masz bardzo ciekawą historię. Kiedyś mieszkałeś w Bielsku Białej, a teraz mieszkasz w Turynie. Jak to się stało?
No, rodzice się przeprowadzili, nowa szkoła, nowy język. Trzeba się przyzwyczaić. No ale zawsze przyjeżdżam, bo moje ukochane miasto i sami znajomi.
Ale, ale miło tak posłuchać sobie. A tam co studiujesz w Turynie?
A czy jestem w liceum plastycznym na architekturze od y, czterech lat. Za rok matura i wracam do Polski na uniwersytet.
Aha, czyli jednak studia będą na sto procent w Polsce.
No tak, jak się uda, to do Krakowa.
A jak ci minęły wakacje? Spędzałeś je w Turynie czy tutaj w Bielsku?
A czy większość w Bielsku, jeszcze byłem chwilę we Włoszech na Chorwacji, i, no ale głównie w Bielsko, jak zwykle. Przyjeżdżam w każde wakacje, dobry klimat, są, było słońce, fajna pogoda, znajomi to się było na basenie, po klubach.
No właśnie, bo chciałam powiedzieć, na przykład, a w górach na przykład byliście, zabrałeś znajomych w góry.
No, chwilę byliśmy w górach, ale mało pamiętam.
<laughs> Dobra, domyślam się, jak musiało być. Teraz wybierz sobie klip, który ci się podoba tutaj z naszej listy.
Tutaj Showtek.
I Justin Prim, Cannonball, fajna nuta.
Fajna, bardzo fajna nuta. Już zaraz poleci w S K T V. A teraz jeszcze czas na pozdrowienia, bo tam stoją koledzy, którzy się troszkę wstydzili.
Dobra, to ja pozdrawiam mojego kumpla Arsiego, Konrada, całe, wszystkich moich znajomych z Bielska, z A K i z Mikuszowic, z Cygańskiego Lasa. No i wszystkich fanów B K S-u Stal.
Super, bardzo ci dziękuję. Trzymaj się Bielsko górą, <laughs> a przed nami showtek. Oglądacie Miejską Listę, a ze mną jest Kasia. Cześć, Kasiu.
Cześć.
Gdzie tak biegniesz z taką ogromną torbą?
Na trening.
A co trenujesz?
Aktualnie idę na T R X.
Może coś więcej, bo ja na przykład tak nie kumam za bardzo, o co chodzi.
No, to jest obciążenie z linami generalnie y, opierające się na ćwiczeniach z własnym ciałem.
Czyli trzeba mieć naprawdę niezłe mięśnie, chyba żeby się tak utrzymać na tych linach, tak?
No, trzeba. <laughs>
A ogólnie ty jesteś z, ze sportem za pan brat już od małego, czy na przykład teraz dopiero się tak zajarałaś i uczęszczasz codziennie na treningi?
Uczęszczam codziennie, ale jeżeli chodzi o treningi takie halowe, to tylko i wyłącznie od roku. Tak to jakieś gry, koszykówka, siatkówka.
A, czyli jesteś naprawdę wysportowaną dziewczyną. A powiedz mi, co na przykład można ciekawego robić u nas tutaj w Bielsku Białej?
U nas w Bielsku chodzić na treningi. <laughs>
A jak masz wolny czas, to co możesz wtedy robić?
Jak mam, ja jak mam wolny czas, chodzę na treningi, ale generalnie no, można posiedzieć na rynku, pozwiedzać miasto, jest bardzo ładne.
A zadam ci jeszcze jedno trudne pytanie. Czy znasz kogoś sławnego, kto pochodzi z Bielska Białej?
Sławny, kto pochodzi z Bielska Białej? Ola Kot?
Super odpowiedź, naprawdę! To nie było planowane, więc dobra, dobra, już dość. Więc teraz, moja droga Kasiu, wybierz sobie klipa.
Bastille.
Super, no i jeszcze oczywiście pozdrowienia.
Pozdrawiam wszystkich, którzy mieszkają w Bielsku albo chcą się przeprowadzić do Bielska.
Super, bardzo ładne pozdrowienia, Kasiu, jestem naprawdę z ciebie dumna. Super, naprawdę na piątkę rozmowa. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Ja się już też zawijam, bo w tej chwili jesteśmy w Białej, a ja na przykład mieszkam w Bielsku. Ty, Kasia, też w Bielsku?
Tak, tam, na Śródmiejskim.
Aha, no, więc ja idę tam, bo ja tam muszę iść na przystanek autobusowy i do Bielska. No, no to to by było tyle w Miejskiej Liście. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!